Jeszcze jestem na rencie i jestem trochę chory i te leki i te wszystkie inne rzeczy, to tylko płakać, nic innego. No. I patrzeć się cielęcym wzrokiem w tych wszystkich, co rządzą nami, żeby lepiej rządzili. No i to nic wszystko. No.
To mnie nie przeszkadza, dlatego że my nie kupujemy tak bardzo dużo chleba.
Sposób podwyżka podatku VAT wpłynie na cenę chleba?
Wypowiadałem się na początku tygodnia na ten temat, żeby moi klienci, ale również wszyscy mieszkańcy zrozumieli, że podwyżka 1% VAT-u to wcale nie oznacza, że to jest tylko i wyłącznie 1%, gdyż inny VAT jest na energię elektryczną, to znaczy może nie inny VAT, tylko od innej kwoty liczony. Inny jest 1% od kosztów energii elektrycznej, inny od kosztów gazu, inny od kosztów paliwa, inny od kosztów mąki. Mówię o wartościach. Żeby to wszystko policzyć, to trzeba mieć dokładnie albo dokładnie wiedzieć, na jakie artykuły, o ile ten VAT wzrośnie. Cenowo, bo procentowo to wiemy, że albo jeden, albo powiedzmy przetwory, albo nie przetwory, produkty, które miały do tej pory VAT 3%, na przykład jajko, teraz będzie miało 5%. Te wszystkie VAT-y, jak się policzy, wtedy dopiero będzie można określić, o ile wzrośnie cena pieczywa związana z VAT-em.